Dzień dobry, witam na forexyestrader kropka com. Omówimy teraz przykład strategii realnej dla graczy bardziej zaawansowanych. Strategia dana y, mówi o tym, że w momentach wybicia z danych poziomów, y, tak jak tutaj przykładowo zaznaczymy istotny poziom, y, istnieje duża szansa, jeżeli jest to w zgodzie z trendem, że ruch będzie intensywny i że możemy wejść atrakcyjnie w rynek w momencie wybicia się kursu z danego poziomu. Jest to tak zwana strategia na breakouty, czyli na wybicia z danych poziomów w charakterystycznym momencie. Pierwsza sprawa jest to strategia, którą może ćwiczyć sobie każdy na rachunku demonstracyjnym, do czego zachęcam. Natomiast za chwilę będę pokazywał, jak ładnie i przyjemnie wygląda to na wykresie historycznym. W praktyce jest troszeczkę trudniejsze, dlatego zachęcam do najpierw doświadczeń na koncie demonstracyjnym przed używaniem tej strategii na koncie rzeczywistym. Natomiast prześledzimy teraz przykładowy wykres jednogodzinnym. Zobaczymy, jak można grać w porównaniu z formacjami świecowymi oraz z danymi poziomami, jak współpracuje wykres, jak można właśnie na breakouty, czyli na wybicia z danych poziomów tutaj klasyfikować pozycje. Pierwsza i najważniejsza sprawa w, w tej akurat strategii to jest trend. Także przyjrzymy się temu odcinkowi mniej więcej, gdzie mamy trend pozytywny. Przyjrzymy się teraz temu odcinkowi, czyli jakiemuś wycinkowi czasu, gdzie jest intensywny trend. Przykładowo na euro-dolarze był to trend wzrostowy, także tego się będziemy trzymali. Także strategia ta jest bardzo atrakcyjna, ale tylko dla ruchów w zgodzie z trendem. Także przejdźmy teraz do konkretów, o co chodzi. Wyłączymy autoprzesuwanie wykresu i prześledzimy teraz odcinek, w którym zauważyliśmy, że trend jest tutaj atrakcyjny, wzrostowy i zaczyna się wybijać do góry po momencie jakiejś konsolidacji, wcześniej korekty. I tutaj mamy pierwszy taki przykład wybicia z danego poziomu. Mamy taki pattern, formacja świecowa, można powiedzieć kontynuacji. Kurs nie chciał mocno schodzić, trzymał się w jakimś przedziale cenowym i wystrzelił agresywnie do góry. Jednakże to, o czym wspomniałem przed chwilą, że gramy tylko i wyłącznie na wybicia w kierunku trendu, oznacza, że w praktyce, gdyby kurs z tego patternu, czy jakiegokolwiek innego, który za chwilę zaznaczymy, możemy zaznaczyć sobie tutaj trójkąt, a właściwie bardziej będzie to chyba prostokąt.
O, proszę bardzo. Ten możemy zostawić jeszcze na chwilę. Przez przypadek wcisnąłem backspace. I jeżeli z któregokolwiek z tych formacji, patternów nastąpiłoby wybicie tutaj przykładowo w dół, to ignorujemy ten sygnał, bo wybicie w dół z tych formacji zazwyczaj kończy się tak, że kurs zejdzie troszeczkę nawet szybko, agresywnie, bardzo ładnie się wybije w dół i wystrzeli od razu do góry, pójdzie w zgodzie z trendem. Także ignorujemy sygnały, które generują przeciwko trendowi się. I proszę zobaczyć, tutaj mamy tego typu przykłady, to znaczy kurs wybija się zaraz po przerwaniu tutaj tej formacji, w tym wypadku kontynuacji. Wcześniej mieliśmy silny popyt, kurs wszedł w jakąś małą czy mikrokonsolidację, tak możemy to nazwać, na wykresie jednogodzinnym i dalej strzela sobie do góry. I proszę zobaczyć, że tutaj znowu ta sama sytuacja, wytworzył się jakiś trójkącik, to są najprostsze patterny, z których korzystam na co dzień i naprawdę nie potrzeba tutaj używać jakichś skomplikowanych rzeczy, czy tworzyć jakichś zaawansowanych formacji, dostrzegać na rynku, żeby korzystać z najprostszych, najbardziej skutecznych zależności. To, co rozciąga się w czasie. Proszę zobaczyć, kolejny trójkąt, większy. Tutaj mamy wybicie z formacji, małą kontynuację. Proszę zobaczyć, jak pięknie tutaj naszkicował się pattern, mikro, mikro naprawdę pattern kontynuacji po wybiciu z tego trójkąta. To znaczy kurs się konsolidował tutaj w trójkącie przez jakiś czas, nagle wybił się agresywnie, znowu stanął w miejscu, ale co najważniejsze, nie spadał. On nie miał siły, ochoty ani możliwości spadać, tym bardziej, że trend jest rosnący na tym wykresie. I proszę zobaczyć, jaki silny, agresywny strzał, który był kontynuowany i kontynuowany tak naprawdę do y, przyszłego momentu. Tak naprawdę proszę zobaczyć, tu też był mały trójkąt, ale co wspomniałem wcześniej, jeżeli w dół zejdzie sygnał jakiś z małego patternu, to jest to absolutną bzdurą wchodzenie w trendzie wzrostowym na wykresie godzinnym czy trzydziestominutowym w krótką pozycję, ponieważ niewiele tutaj zarobimy, chyba że na wykresie jednominutowym gramy na kilka punktów. Natomiast jeżeli byłby to wykres czterogodzinnym, tu mielibyśmy więcej czasu na rozwinięcie sytuacji, więcej świec, to by trwało wtedy dwa dni, a tak trwało kilka godzin. Akcja w ogóle granie warta świeczki, jeżeli mielibyśmy wejść w pozycję krótką. Proszę mi uwierzyć, mówię to z doświadczenia wielu, wielu tego typu akcji, kiedy podejmowałem ryzyko na, na różnego rodzaju wykresach, na różnych instrumentach i po prostu nie jest to efektywne. A efektywność to jest to, co potrzebujemy. Kilka procent szans przechylonych na naszą korzyść to jest w perspektywie wielu trade'ów, transakcji w przeciągu miesięcy czy roku zysk, a nie strata. I o tym właśnie mówimy. I proszę zobaczyć, tutaj mieliśmy małe zejście. Znowu jakaś konsolidacja. Kurs nagle odmówił spadku, już nie wspominając o tym, że te świece są tak drobne. Proszę porównać do tych zielonych świec. Jedna ta świeca jest większa niż cała ta mikrokorekta tutaj. E, proszę zobaczyć.
Ten motyw trwał tutaj powiedzmy sto siedemnaście punktów, natomiast ta świeca duża ma sto osiemdziesiąt punktów. Jedna świeca ma więcej niż tutaj dwanaście czy dwadzieścia świec spadkowych. Także to świadczy po prostu o trendzie. I tu mamy od razu jedna świeca niweluje cały ten spadek i to jest moment, kiedy wchodzimy w rynek tak naprawdę. Czyli gdzieś, gdzieś tutaj lub patrzymy, jak wystrzelił, nie zdążyliśmy wejść, patrzymy, troszeczkę cofnął, ale nie miał w ogóle siły spaść i wtedy wchodzimy w rynek. Także gdzieś w tym momencie wybicia z ostatnich minimów, maksimów tutaj o na tym poziomie, proszę zobaczyć, było interesujące wejście, kurs się utrzymywał, no tyle, że później troszeczkę spadł, ale to było już zagrane losowe, pewnie dzień się skończył, tu pewnie zaistniał wieczór, Tokio, noc, nie wiadomo co się stało, to w ogóle było zagranie nocne, także nie wchodzilibyśmy w nocy w rynek, tylko ja przykładowo wykonuję transakcję do godziny siedemnastej, osiemnastej naszego czasu, czyli do zamknięcia sesji londyńskiej, otwarcia sesji amerykańskiej. To jest najbardziej efektywne. Proszę zobaczyć, że tutaj ten poziom tak na dobrą sprawę był znowu prostokątem, patternem, formacją kontynuacji typową, mimo to, że kurs się wybił tutaj na chwilę, ale o czym wspominałem wcześniej na przykładzie tych dwóch pierwszych, że jeżeli w dół nastąpi wybicie, to całkowicie ignorujemy, albo wręcz zachęca nas to do tego, żeby szukać silnej zielonej świecy później, nie żeby wchodzić w rynek, bo ten spadek mógłby się rozwinąć, tylko pytanie na jak długo, na losową długość okresu czasu prawdopodobnie, czyli nie wiadomo kiedy by odwrócił w górę. I wybicie tutaj tej świecy zielonej już nam mówi, że jesteśmy dalej w trendzie wzrostowym i to będzie kontynuowane. Tutaj ładnie był respektowane już wsparcie opór to trzydzieści cztery trzydzieści osiem i ładne wybicie, znowu można było wejść w rynek przy wybiciu tutaj z tego poziomu. Piękny poziom, nawiasem mówiąc, i typowy zjazd, fałszywe wybicie w dół, które na pewno skusiło jakichś graczy początkujących czy średnio zaawansowanych do wejścia w rynek tak naprawdę. Teraz przewiniemy wykres całkowicie jeszcze wcześniej. Przyjrzymy się jakiemuś okresowi historycznemu, gdzie mieliśmy cały czas trend wzrostowy. Zaczniemy odtąd. Rozpoczął się jakiś trend, powiedzmy wzrostowy, na wykresie czterogodzinnym. To będzie widoczne, będzie widoczne za chwilę, pokażemy. To był ten odcinek czasu bodajże. Także ostatni taki duży wzrost. No, zaraz sobie zerkniemy, mniejsza z tym. Tak czy siak chodzi o to, że jest jakiś trend i teraz mamy znowu jakieś formacje i jakieś poziomy. Możemy się posługiwać i jednym, i drugim. Proszę zobaczyć, że żadnych tutaj szczególnych środków, wskaźników, pozostałych rzeczy, które można by dodać na wykres, w ogóle nie potrzebujemy. Tak naprawdę. Tutaj jest flaga, którą zaznaczę linią poziomą.
Zaznaczę to takim kanałem, tak naprawdę jest to flaga. Proszę zobaczyć, że flaga to jest nic innego niż po prostu przekrzywiony prostokąt. Ja to po prostu nazywam prostokątem pod innym kątem, flaga, proporczyk, jakkolwiek to nazwiemy. Ok. Tutaj nas, nastąpiło wybicie. Flaga akurat nie jest najlepszą sprawą, żeby tutaj szukać wybicia, ale w momencie, kiedy nastąpił tutaj wystrzał, moglibyśmy szukać tutaj czystego mik- mikroflaga. Proszę zobaczyć, ta sama wersja flagi, tylko tutaj w, w formie mikro, ale jakże ciasnej. Kurs nie chciał spadać, moglibyśmy zamknąć tutaj w zwykłym prostokącie ten pattern, tą formację. Kurs się wybił, ale niestety nie dał rady pociągnąć tutaj. Także trzeba mieć ogromne doświadczenie i rzeczywiście trzeba wiedzieć, kiedy później tą pozycję zamykać. Także sama idea jest dosyć prosta, wybić, natomiast w praktyce na grę z wybicia trzeba mieć ogromne doświadczenie, bo nie wiadomo, kiedy rynek wybije fałszywie i zawróci agresywnie w dół. A to się zdarza dosyć często, proszę mi uwierzyć. Ale jak jest mocny trend, możemy szukać sytuacji bardzo silnego popytu, jak miało miejsce to tutaj, bardzo silny popyt. I co nagle się dzieje po tym popycie? Ktoś by pomyślał, silny popyt, super wybicie, to na pewno czeka nas korekta. Nie, znowu błąd. Po silnym popycie jest z reguły agresywne dalsze zapotrzebowanie na popyt. Także to nie jest coś na zasadzie, że jak mieliśmy wzrost, to będziemy mieli spadek. Jak mieliśmy spadek, to mamy wzrost. Nie, z reguły rynek funkcjonuje w ten sposób, że jak mamy wzrost, to spodziewamy się kolejnego wzrostu i nie szukamy spadku za wszelką cenę. I proszę zobaczyć, kurs w ogóle nie chciał tutaj spadać. To jest konsolidacja, to nawet nie jest spadek, to nawet nie jest korekta, to jest zatrzymanie się na jakimś poziomie i już strzały do góry. Można było tutaj przy wyjściu, break, breakoutie z tego poziomu można było wchodzić w, w rynek ze stopem poniżej po prostu tego patternu, poniżej tej formacji. To by się doskonale sprawdziło. Tutaj powstał kolejny jakiś prostokąt, trójkąt. Możemy sobie go tak namalować. I znowu rynek wystrzelił do góry. I znowu jak ktoś się spóźnił, to mógł patrzeć. Spóźnił się tutaj z wybiciem, z łapaniem tego kursu. Kurs zawrócił, ktoś spojrzał, o dobrze, że nie kupiłem jednak, bo kurs wrócił. Ale proszę zobaczyć, kurs znowu zaczął strzelać, znowu zszedł, nie pokonał nawet tych minimów i tutaj dwie świece i agresywne, bardzo agresywne wybicie. Także na tym poziomie można było wchodzić w rynek. Bardzo fajna sprawa. Proszę zwrócić uwagę, że śledząc tutaj dane historyczne, nawet specjalnie nie posiłkuję się jakimiś liniami wsparcia oporu. Wszystko jest doskonale widoczne. Kursy same pokazują świecami, gdzie mają wsparcie opory. Nie trzeba by nawet tego zaznaczać, jakbyśmy się uparli. I proszę zobaczyć, że tutaj jak zaznaczę wsparcie opór, ono się później sprawdziło jakiś czas temu po korekcie. Także na przykładach historycznych naprawdę łatwo można to tłumaczyć i pokazywać. W praktyce jest dużo bardziej skomplikowane na wykresie, kiedy zachodzi sytuacja tego typu, że jesteśmy na końcu tego wykresu i nie wiemy, jak on dalej będzie kontynuowany. Także zachęcam tak naprawdę do ćwiczeń. Myślę, że pokazałem tutaj sporo przykładów tych patternów, jak ten rynek funkcjonuje na trendzie, pod warunkiem, że nie wykonuje żadnej istotnej korekty. Istotniejsza korekta, jakiś sygnał, że coś się dzieje negatywnego w trendzie, że on może się obsuwać. Jeżeli taka czerwona świeca by się pojawiła gdzieś tutaj, jedna, jakaś mała kontynuacja i druga, wtedy bylibyśmy zaniepokojeni tym trendem, a jeżeli nic takiego się nie pokazuje, to dalej ten trend będzie sobie w najlepsze tutaj rósł na tym wykresie przykładowym. Także nic tutaj się nie wydarzy przeciwko, że tak powiem, trendowi z zaskoczenia. Także mam nadzieję, że jest to interesujący pomysł na ćwiczenia, na trady na realnym koncie. Najpierw proszę poćwiczyć intensywnie na demonstracyjnym koncie, szczególnie do góry te wybicia często są zmyłkowe, znaczy kurs może się wybić i agresywnie cofnąć. W praktyce będziemy doświadczali tego często, ale są techniki, które omawiam zresztą na szkoleniach, żeby uniknąć tego typu sytuacji, czy zniwelować to ryzyko o jakąś największą część, tak żeby nie zagrażało bezpośrednio naszemu kontu przy wejściu w rynek. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do pozostałych przykładów strategii Forex.